Witajcie w luku bagażowym, który mieści się pod łóżkiem dziecięcym. Jest tu sporo miejsca. Można... Cześć!
Cześć.
Witajcie na kanale Przystanek Camping. W ramach naszej serii Alfabet przyczep kempingowych mieliśmy odcinek o firmie Burstner. Ola wspomniała, że brakuje tam modelu Averso. Otrzymaliśmy telefon od firmy Burstner, że taki model właśnie przyjechał. Niestety pogoda nam nie dopisuje, na zewnątrz jest deszcz, także przepraszamy za ewentualne tutaj dodatkowe efekty dźwiękowe, ale jesteśmy na pokładzie przyczepy.
Averso Harmony Line. Także w naszym dzisiejszym odcinku zapanuje pełna harmonia. Kilkakrotnie dostaliśmy zapytanie o D M C przyczep, które odwiedzamy, a więc informuję, że dopytaliśmy się i e, fabrycznie mm, ten model e, przyczepy ma D M C tysiąc sześćset, e, aczkolwiek można je zwiększyć praktycznie do dwóch tysięcy kilogramów, a ten model, w którym siedzimy, ma tysiąc osiemset, także ładowność jest dość spora. No myślę, że adekwatna do ilości szafek, szafeczek, które nas tu otaczają i do których można powkładać swoje różne skarby na wyjazdy. Zaczynamy przy stoliku i to nie byle jakim stoliku, bo sporym stoliku, na którym, przy którym możemy sobie fajnie pobiesiadować na wygodnych kanapach w bardzo takim, powiedziałabym, gustownym i eleganckim obiciu. Tutaj nawet y, przeplata się srebrna nitka, więc wygląda to naprawdę elegancko. I siedzimy przy uroczej lampce. Ale to nie byle jako, jaka lampka, bo to lampka czarodziejska. Słuchajcie, to jest lampka, którą przed chwilą postawiłam i wyglądała o tak. Fajne takie oświetlenie, można powiedzieć trochę em, takie kempingowe, fajne. E, I teraz uwaga, zamykam i lampka będzie służyła mi jako latarka. Mogę sobie gdzieś zaświecić, ale to jeszcze nie wszystko. Ta lampka, hmm, jak ją przymocować? Otóż, zobaczcie. Zabieram tę, żeby pokazać Wam, co zrobię z tą. Tu jest magnes i ciach. Także jak już mamy te lampki, sobie tutaj oświetlimy bardzo ładnie stół, żebyśmy mieli klimat.
A na czas ładowania ja może pokażę, możemy to złożyć. O, i tu mamy drugie miejsce na tą lampkę.
I one się tu ładują.
Tu jest taka kula i zobaczcie, w ramach tej kuli można sobie regulować jej kąt nachylenia i włączyć sobie.
I przy okazji się ładują.
Jak już siedzimy przy stole, to mamy pod ręką wejścia U S B. I zobaczcie, jakie tu są fajne rolety. Proszę bardzo. Tak zwane dzień-noc. Możemy sobie zrobić jaśniej, ciemniej, styk i światło. Że naprawdę jest takie um, uczucie, że siedzisz praktycznie jak w e, domku. Łóżko. Łóżko tak zwane francuskie, małżeńskie, czy jak to woli, duże, wygodne łóżko. Otoczone mnóstwem przeróżnych skrytek, skryteczek i miejsc do chowania różnych rzeczy. Zobaczcie, ja mówiłam, że tu jest bardzo dużo szafek i naprawdę te szafki tutaj wszystkie są bardzo pojemne. One są dookoła całego łóżka. Dodatkowo półeczki zwane jaskółkami, tak? Czyli takie, do których można sobie coś wrzucić. Tu jeszcze jest jedna półeczka. Tutaj jeszcze są skrytki, tam w środku. A tutaj widzicie panel sterujący oświetleniem, bo to oświetlenie...
Ja może na chwileczkę wejdę Oli w słowo i pokażę Wam tutaj panel dowodzenia. Sterowanie światłem ambientowym jest dostępne zarówno z poziomu łóżka, jak i przy drzwiach wejściowych. Wystarczy przyciskiem, o, wystarczy w odpowiedniej pozycji przycisnąć, żeby wyregulować natężenie światła. Zobaczcie, wciskając przycisk będę regulował natężenie światła.
Jasno, ciemno, ciemno, jasno.
Tutaj przy łóżku również.
Koniec z tymi lampkami, bo sztuczne oświetlenie to nie wszystko. Ważne jest też oświetlenie, które pochodzi ze słońca, czyli oświetlenie po prostu takie dzienne, e, które przyczepa ta ma mnóstwo różnych otworów okiennych. Jest naprawdę tutaj bardzo jasno. Okna są bardzo duże i jest ich bardzo dużo.
Tutaj dwa, trzy,
<laughs> Tak, u góry trzy.
cztery i w łazience pięć. Dokładnie pięć okien dachowych. Robi wrażenie.
Plus, przesz- no plus przeszklone drzwi.
Plus przeszklone drzwi, okno w kuchni oczywiście, które w ogóle jest takie fajne, bo okno w kuchni ma taki mega designerski kształt. Zobaczcie, ono nie jest jednostajne, nudne, prostokątne, ale ma jeszcze takie fajne. I nie, to nie jest niebieskie, to jest chromowane. Ja przyznam się Wam szczerze, że mi się to niebieskie bardzo podoba. Ale e, oczywiście w każdym oknie są moskitiery i rolety. No i oświetlenie magiczne.
Jeszcze tylko techniczna uwaga do okna. Okno nie jest otwierane, uchylne, tylko jest przesuwne.
Tak, taki gadżet.
Odsuwamy. A dlaczego jest przesuwne? W tym celu na chwileczkę wyjdę na zewnątrz i Wam coś pokażę. Otóż, gdyby otworzyć drzwi, a byłoby tu tradycyjne okno, to co by się stało?
Byśmy się zderzyli.
A dzięki temu, że okno jest przesuwne, nie ma takiego ryzyka. Takie rozwiązanie.
I mogę Maciejowi podać herbatkę albo jakiś inny zimny napój przez okno kuchenne bezpośrednio z baru. Wykończenie kuchni i e, jak w ogóle wszystkie szafki e, wskazują na to, że no, Harmony Line to jest taka e, półka wyżej w stosunku do, taka najwyższa półka w stosunku do innych przyczep e, firmy Burstner. E, tutaj nawet otwieranie jest zupełnie inne, takie fajne, jakościowo solidniejsze. I pokażę Wam półeczki kuchenne.
Tutaj zobaczcie w międzyczasie, że nad szafkami też jest właśnie to oświetlenie.
Też jest oświetlenie. Mhm. Także półeczek jest, tak jak mówiłam, tutaj przestrzeń jest naprawdę mm, maksymalnie wykorzystana i mądrze, bo tych różnych półek y, i schowków jest bardzo dużo.
O, a teraz zwróćcie uwagę, jak się szafka domyka.
Samoistnie. Ja ją trochę przyspieszę, słuchajcie. Nie mam cierpliwości. Dobra. Y, miejsce gotowania. Trzy palniki, z czego jeden bardzo fajny, duży, z dużą przestrzenią, żeliwny ruszt, to się czuje. Thetforda. No i oczywiście zlew. Z wysoką baterią. No i tutaj taki gadżet. To są takie um, półeczki dedykowane, e, nie wiem, czy to jest wynalazek typowo firmy Burstner, ale e, to jest takie miejsce, gdzie można sobie zrobić takie przyborniki. One są po prostu, jak kupuje się przyczepy, one są w zestawie i one tutaj do, do tych, e, do tych miejsc mocuje się różne dodatkowe rzeczy i na przykład można sobie coś tutaj powstawiać. Takie podstawowe rzeczy, które są potrzebne w kuchni.
A tutaj mm, te takie dwie szyny, które mogłoby się wydawać nie wiadomo do czego służą, tam można umieścić kapsułki do kawy. Pasują chyba firmy Nescafe.
Naprawdę?
Mhm.
Naprawdę? Wow, to nawet nie wiedziałam. Proszę.
Tchibo chyba nie pasuje.
Czyli teraz tak.
Tu mamy zabezpieczone, no nie wiem, sól, pieprz i takie różne rzeczy. A tu mamy kawę, no elegancko. Tutaj pod spodem, pod szufladą, oczywiście listwa LEDowa, żebyśmy wiedzieli, co mamy w tej szufladzie. A w szufladzie co mamy? No tradycyjnie pierwsza szuflada to szuflada, w której mamy sztućce. No i każda kolejna to są kolejne miejsca i zakamarki, do których my... O, widzicie? To jest jeszcze jedno. To jeszcze ten jeden gadżet, ta szyna. Tu i jeszcze tu. O, oj, o, zobaczcie, tu jest szuflada, która jeszcze dodatkowo jest fajnie zabezpieczona, żeby tutaj nic nie latało. Pozdrawiam z baru. <laughs> To jest taka fajna przestrzeń. E, mi się kojarzy z takim e, barem. I w barze jest kolejna szafka. Tutaj można sobie też coś wrzucić. W sumie fajnie, jakby to była lodówka chłodzona, nie? <laughs> A tutaj kolejne półeczki. Jeszcze, jed-, jeszcze jeden zestaw, pakiet półeczek. No i tradycyjnie trochę intymności każdemu się przyda.
To ja może skorzystam z okazji i będąc tutaj zamkniętym pokażę Wam rozwiązanie, jak to jest, jak to jest rozwiązane z telewizją. Mamy tutaj z poziomu sypialni możliwość obejrzenia telewizji. Tylko pamiętam, że tu było jakieś zabezpieczenie. O, już coś tu rozmontowałem. Iść do końca. Wyjeżdża wtedy tutaj telewizor.
I mamy telewizor.
E, tu jest jeszcze jakaś dodatkowa chyba blokada, która powoduje, że można to sobie ten kąt tutaj regulować.
Dobra, Maćku, nie rozmontowuj.
Ok, to zabezpieczamy na czas jazdy.
Tak, zakręć. Każde z okien jest zasuwane roletą. To są znowu szafki. My jesteśmy cały czas, słuchajcie, w obrębie łóżka. I jeszcze, ale e, Maćku?
O, tutaj szybciutko zobaczcie, pod wejściem, pod umocowaniem na telewizor mamy gniazdko i wejście antenowe.
Dwa gniazdka.
Dwa gniazdka i wejście antenowe. Również dwanaście woltów i sto dwadzieścia watów, także można podłączyć mobilny telewizorek.
No i tutaj też jest jeszcze szafka. I, tak, to jest, nie wiem, jakaś półeczka i się wytnie.
Jeszcze też? Dobra, to się chyba...
O, nie, okej. I tu jest jeszcze... O kurczę, ona jest naprawdę głęboka. Naprawdę. Co tu robią te poduchy położone na łóżku? One tutaj są po to, że ci, którzy lubią się przytulać, albo którzy zapraszają więcej gości, albo mają więcej osób na pokładzie przyczepy, nie muszą siedzieć naprzeciwko siebie, ale mogą sobie zrobić podkowę, bo tutaj jak się złoży ten stolik, to przy użyciu tamtych poduch, które Wam pokazywałam, można zrobić sobie podkowę. Teraz strefa dziecięca. Jasia z nami nie ma, ale wypróbował tę strefę dziecięcą i zaaprobował, powiedział, że jest bardzo fajna. Najbardziej mu się podobały lampki, które każde z łóżek ma swoją własną lampkę. Uwaga!
Światełko nocne, światełko dzienne. O. Okna u dzieciaków są zasuwane tymi samymi e, roletami, które są wokół całej przyczepy, jak również dzieci oddzielamy parawanem. Każde dziecko ma własną, oddzielną e, szynę i może się we własnym zakresie oddzielić od rodziców. I słuchajcie, co jest fajne, tam w głębi, tam, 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 tam głęboko, tam są jeszcze też półeczki dla dzieciaków.
Może będzie taki efekt trochę folii. Ja zamienię się na chwilę w małe dziecko, które się tutaj przemieszcza. I tak jak Ola powiedziała, zobaczcie. Dzieciaków również są tutaj zakamarki na zabawki. Czy dziecko na dole ma swoją lampkę? Tak, też ma swoją lampkę.
I świeci tak samo.
Świeci tak samo?
Mhm.
Tak. Lampka dla dziecka na dole również świeci.
Pokażę Wam czarodziejską sztuczkę. Drogi użytkowniku przyczepy, który najczęściej zajmujesz się gotowaniem, jeżeli narzekasz na brak przestrzeni roboczej, tak zwanego blatu roboczego, od dziś już nie musisz narzekać. Tu mamy otwierany dodatkowy blacik. No, żeby sobie coś odłożyć, żeby zwiększyć właśnie tę przestrzeń roboczą, której nigdy za wiele. Dobra. Drzwi. Wiadomo. Moskitiera. U góry, nad drzwiami znajduje się panel, e, z którego sterujemy ogrzewaniem wody. Co dalej? Dalej moskitiera. Nie będę teraz jej szarpać. Tutaj jakaś mała półeczka. Ja bym tu wrzucała, szczerze mówiąc, klucze. To jest fajne miejsce, żeby te klucze zawsze były w jednym miejscu, żeby potem nie szukać. I wiadomo, śmietnik. To jest takie tradycyjne rozwiązanie. Duże lustro z wieszakami na kurtki, bluzy, co tam potrzebujecie. To znowu ja. Jesteśmy w łazience. Prysznic odrębny. Tutaj wieszaki na ręczniki. To jest składany wieszak. Bateria łazienkowa i naprawdę obszerny prysznic z drzwiczkami, zamykanymi drzwiczkami. Wam pokażę, bo już to rozkminiłam. I tutaj się zamykamy. Uwaga. A tam sobie zabezpieczamy. O, drzwi. I można się spokojnie wykąpać. Także ten prysznic jest, powiem Wam, naprawdę, e, naprawdę duży. Ja nie będę do niego wchodzić, bo mam buty. Ale jest naprawdę duży ten prysznic, tak mi się wydaje. Łazienka.
Z punktami oświetleniowymi w kilku miejscach. I tak jak już mówiłam, ogromną przestrzenią do chowania wszystkiego. Tutaj szafki. Tu półeczki. Kolejne półeczki. Szafka. I za mną kolejne półki. I wyobraźcie sobie, że to jeszcze nie wszystko. Tu też są półki. Te półki są takie fajne, mm, wąskie i dla mnie są idealne na ręczniki. Nie wiem jak wy, ale ja bym tu powtykała ręczniki. Tak jak już mówiliśmy, Harmony Line to jest osobna linia mm, przyczep. Ma być taka ekskluzywna, e, z wyższej półki, wyszukana. I taka jest, bo nawet powiem Wam, te e, obicia tutaj i te kanapy sprawiają wrażenie, e, że człowiek czuje się e, otoczony naprawdę takimi eleganckimi materiałami. Tutaj srebrna nitka, logo Harmony Line i wyprofilowane poduchy. To trzeba przyznać, że te poduchy są wyprofilowane, żeby się wygodnie na nich siedziało. O tak.
Ok, lekko zmokniemy, ale wychodzimy na zewnątrz. Patrząc teraz tak technicznie na drzwi, na klamkę, tu mamy takie dwa bolce ryglujące. One trzymają się tutaj, trzymają się tutaj yy, ramy, futryny. Zamykamy drzwi, okno.
Oświetlenie.
A co na temat stylistyki zewnętrznej przyczepy? Averso, tak jak już Ola wspomniała, ewidentnie wyróżnia się na tle niższej gamy modeli z oferty Burstnera. E, tutaj widzimy, no nie dość, że napis Harmony Line, to jeszcze dodatkowo takie folie. Tutaj mamy taki lekki, lekką taką listwę chromowaną, doklejoną. Elektryka podłączona tradycyjnie z zewnątrz. Natomiast z tego, co się dowiedzieliśmy, zaraz to sprawdzimy, jest możliwość podłączenia wody bezpośrednio do przyczepy. W tym modelu mamy zwiększony zbiornik na wodę, siedemdziesiąt litrów na czystą wodę, także jest to dodatkowa opcja, może warto skorzystać. Zwróćcie uwagę na, możecie zwrócić uwagę tutaj na y, uchwyty, porządnie chromowane, wygodne, można złapać. Zaczep w podwozie, wiadomo, alko. Tutaj mamy hamulec ręczny. Mamy tutaj wagę w kółeczku dojazdowym, także możemy sprawdzić nacisk na dyszel, nacisk na hak. Bardzo ważny parametr, żeby przyczepa nie była odciążona, ani też za bardzo nie naciskała na hak. Tak stylistycznie moją uwagę jeszcze zwróciły takie otwory tutaj. Zobaczcie, żeby zachować spójność i stylistykę z zewnątrz przyczepy, jest tutaj to wyklejone folią, odpowiednio wystylizowane.
Averso jakby swoim frontem, przodem, tą może nie dynamiką, ale taką harmonią, kształtem linii i, i tą naklejką, która tutaj tak y, stylizuje, y, przenosi jakby stylistykę, ten taki napór, siłę jej budowy, jej bryły na przód, jakby tak rozpierała po prostu przed sobą wiatr i opór powietrza, który następnie delikatnie przechodzi i rozchodzi się po przyczepie i można jechać dalej przed siebie.
W końcu to jest Harmony Line.
Także taka fajna stylistyka, bardzo harmonijna, w takim sielskim klimacie, dlatego Oli tak się bardzo to podoba.
Czy ty masz...
Felga aluminiowa z logo Burstnera o bardzo takim, powiedziałbym, delikatnym, zachowawczym kształcie. Nie ma w sobie takiego zalążka sportowego, bo i nie o to chodzi w tym modelu. To jest model właśnie Harmony Line, czyli do harmonijnego wypoczynku. Oprócz tej brązowej takiej tutaj ozdoby naklejonej folią na zewnętrzną, na zewnętrzne poszycie przyczepy, tutaj nas prowadzi taka chromowana listwa, która prowadzi do końca przyczepy. A na końcówce tutaj mamy okienko jednego dziecka, okienko dla drugiego dziecka. Tu mamy dostęp do zbiornika na wodę. Uwaga, woda jest zakluczona, także możemy tutaj się dostać. O, proszę. I uzupełniamy. siedemdziesiąt litrów wody, słuchajcie. Jest co nalewać. Chyba warto nawet podłączyć sobie wąż i taką wodę przyciągnąć. Nie nosić tego w konewkach, bo byłoby siedem konewek dziesięciolitrowych. Zobaczmy jeszcze luk bagażowy. Witajcie w luku bagażowym, który mieści się pod łóżkiem dziecięcym. Jest tu sporo miejsca. Można co nieco schować. Akurat moją uwagę jeszcze zwróciło to zabezpieczenie. Podczas wkładania przedmiotów rura tutaj tak nie jest narażona na jakiś nacisk, przesunięcie i tam dalej też jest zabezpieczona.
Tak, nie zniszczyło tych rur. Aha, ja zapomniałam wspomnieć, że łóżko można podnieść dziecięce. Tam były specjalne zabezpieczenia, żeby to łóżko podnieść.
Na moment rzućmy okiem na klasyczną przyczepę z oferty Burstnera, na półkę niżej. Stylistyka jaka jest, każdy widzi. Uchwyty, pionowe lampy. A teraz przechodzimy na Harmony Line. Czym się wyróżnia Harmony Line?
Harmonią.
Harmonią. Popatrzcie na to logo. Logo to nie jest sobie zwykła naklejka.
Ojej.
Mam wrażenie, że tutaj w ramach tego tu jest trzecie światło stop.
To jest chyba trzecie światło stop, no.
Także Burstner tutaj emanuje swoją siłą i energią, pokazuje pewność siebie na tyle przyczepy. Przyczepa rzeczywiście wydaje się taka mocna, solidna. Tak jak wspomniałem wcześniej, przód i stylistyka przodu przenosi jakby wiatr, energię na siebie bierze na klatę. Tyłem to przychodzi tymi harmonijnymi listwami chromowanymi na tył. Tył wyłapuje, przejmuje tą harmonię tych listew bocznych poszyć, przejmuje na siebie i bardzo spójnie zamyka to tym uchwytem, lampą, która tutaj bardzo ciekawie nawiązuje do stylistyki tego.
Zamyka. Pionowa. Mhm.
Nie jest do końca pionowa, jest w takim bardzo ciekawym kształcie.
Bumerang, o.
dwa i pół metra szerokości. Naprawdę robi wrażenie, czuć to wewnątrz, widać to na zewnątrz i mimo tych gabarytów przyczepa wydaje się bardzo taka lekka, nie robi wrażenia ociążałej. Myślę, że to duża zasługa stylistyki właśnie tych chromowanych uchwytów, które spójnie przechodzą w tylne lampy i następnie spajają się tym tylnym zderzakiem. Lampy łączą się. Jest to taka harmonijna, spójna stylistyka. Na dole miejsce na tablicę rejestracyjną. Na linii Averso nawet napis, nazwa firmy to nie są naklejki, tylko literki wyraźnie wyczuwalne, chromowane Burstner.
Znaczy one są wyklejone, ale to, to, to nie jest płaska naklejka, po prostu ona jest wypukła, taka trzy D.
I ostatnie spojrzenie z zewnątrz na stylistykę. Tak jak mówiłem, przenosi energię wiatru, przejmuje przednia część przyczepy. Ładnym tym takim zewnętrznym poszyciem brązowym przechodzi na tył. Prowadzi nas chromowana listwa ozdobna, nad nią równolegle brązowa. Napór wiatru przechodzi na tył przyczepy, która kończy się, wydawałoby, linią prostą, ale tak nie jest, bo bardzo spójnie wyłapuje to tylna lampa, nad którą jest bardzo ładny, efektowny uchwyt. A wszystko razem spójnie kończy się na dole czarną listwą, która podtrzymuje tablicę rejestracyjną i nadaje bardzo taki lekki charakter tej przyczepy, mimo że naprawdę jest duża. Wydaje się, bym powiedział, nawet bardziej szersza niż wyższa, ale to zasługa tej, tej stylistyki. Próbujemy dostać się do bakisty. Kluczyk jest. Otwieramy klamkę i teraz uwaga, patent. Nie szarpiemy, tylko kierujemy to w dół i
Ale wielka do góry, fajna.
uchylamy. O. O, wnętrze tej solidnie wykończone blachą ryflowaną. Miejsce na dwie butle. Klasyka gatunku. I korba mocowana tutaj do góry.
Słuchajcie, ładna jest ta przyczepa, nie ma co tutaj ukrywać, jest naprawdę elegancka i ładna ta przyczepa. Po-, może się podobać.
Ok, opuszczamy plac firmy Burstner. W dzisiejszym odcinku mieliśmy okazję poznać model Harmony Line D M C tysiąc osiemset kilo.
A potem Wam pokażemy, y, rzut, jaki to jest układ, żebyście wiedzieli dokładnie, jak wygląda wnętrze tej przyczepy.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pamiętajcie, subskrybujcie, łapki w górę i dzwoneczek.
<laughs> Dzwoneczek.
Trzymajcie się, cześć.
Pa!